Trzy ciekawe wieże widokowe, oddalone od siebie po kilkanaście kilometrów, znajdujące się w Czechach między Ostrawą a Ołomuńcem. To fajny pomysł na jednodniową wycieczkę. Z każdej z wież roztaczają się piękne widoki. A co oprócz wież widokowych w okolicy? My wybraliśmy się do najgłębszej na świecie słodkowodnej jaskini, czyli na Hranicką Przepaść. Naukowcy szacują, że dno otchłani Hranickiej może sięgać nawet jednego kilometra lub więcej. Czy słyszeliście o tej jaskini? Bo my trafiliśmy na nią zupełnie przypadkiem. Pełna relacja z tego miejsca na naszym kanale YouTube.